This day in history.
Ten dzień w historii.
Countdown to the death of Protestantism, October 31st, 2016 to October 31st, 2017.
ODLICZANIE DO ŚMIERCI PROTESTANTYZMU z 31 października 2016 do 31 października 2017.
The information contained in this presentation, if heeded, will be life-changing for you and your family.
Informacja, jaką zawiera ta prezentacja, jeżeli przyjmiecie ją, może zmienić wasze życie oraz życie waszej rodziny. Szybkie i znaczące zmiany zachodzące w obecnym czasie w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie mają wpływ na politykę krajową i międzynarodową.
Rapid and significant changes are now taking place in the United States and around the world, influencing national and international policies, which will bring upon God's people a time of trouble such as never was.
Te zmiany spowodują dla ludu Bożego czas ucisku, jakiego nie było od stworzenia świata.
Only those who are aware of these issues will be able to prepare to avert personal deception and destruction.
Tylko ci, którzy zrozumieją te zagadnienia, będą mogli się przygotować do tego, by nie zostać zwiedzonymi i nie zginąć. Część informacji przedstawionej w tym filmie być może będzie nową i szokującą dla niektórych z Was.
Some of the information presented will be new and of a startling nature to some, while others will be much alarmed to discover the integral role that the United States plays in the fulfillment of end-time Bible prophecies.
Drudzy będą trochę zaniepokojeni, kiedy odkryją, jaką rolę spełniają Stany Zjednoczone w proroctwach biblijnych odnoszących się do czasów końca. I jeśli obiektywnie i bez uprzedzenia obejrzycie to wideo, dojdziecie do jednego wniosku.
But if viewed with an objective, open-minded perspective, you will be left with but one conclusion if you value your civil and religious liberties, and that is to
Jeśli cenicie wolność obywatelską i religijną, to podejmiecie decyzję, by kontynuować protestancką reformację za pomocą literatury czy za pomocą własnego głosu, czy w jakikolwiek inny sposób, jaki macie.
Continue the Protestant Reformation by pen and by voice and by every other means at your disposal. The time is now.
Czas na to już nastał. Dla wielu dzień 31 października jest dniem uroczystości, kiedy dzieci pukają do drzwi domów, przebierają się w stroje i proszą sąsiadów o cukierki i łakocie.
For many, October 31st is a day for festivities, such as children knocking on doors, dressing in costumes, and asking neighbors for candies and treats.
Dla innych dzień ten jest świętem żniwno-dziękczynnym i w tym samym czasie są również tacy, którzy uczestniczą w magii i innych pogańskich rytuałach.
For others, it's a day to celebrate the harvest, while still others engage in dark practices of witchcraft and pagan rituals.
Nic nie podejrzewający rodzice i dzieci spędzają swój czas na tradycyjnym świętowaniu Halloween, uważając to za niegroźną rozrywkę i nie uświadamiają sobie, że w ten sposób otwierają się na wpływ szatana i duchów.
While some unsuspecting parents and children engage in the traditions surrounding Halloween, viewing them as harmless pastime. They are subjecting themselves to Demonic influences and spirits.
Aby otrzymać bardziej szczegółową informację o pochodzeniu pogaństwa związanego z Halloween, w jaki sposób uczestnicy tego święta świadomie i nieświadomie są wciągani w pogaństwo, proszę przeczytajcie prawdziwą historię, która opowiada, na jakim podłożu w rzeczywistości są założone takie święta jak Boże Narodzenie oraz Halloween napisane przez Vance Ferrell, a znajdziecie się wśród tych milionów ludzi, których oczy już zostały otworzone.
For more on the origin and paganism associated with Halloween and how participants in the holiday are consciously and subconsciously affected, please read the real story behind Easter, Christmas, and Halloween, written by Vance Ferrell, and be among the millions whose eyes have been opened.
To wszystko opracował szatan w celu, by dzień 31 października obarczyć pogaństwem i rozrywką.
All this is just as Satan has designed it, to so encumber October 31st with paganism and gaiety that the important history of October 31st is lost.
I w taki sposób najważniejszy wkład, jaki ten dzień uczynił w historii, zostaje zatracony. 31 października 1517 roku jest dniem historycznym, w którym reformator Marcin Luter przybił swoje 95 tez do drzwi katedry w Wittenberdze.
October 31st of the year 1517 was the historic day that Martin Luther, the reformer, nailed his 95 Theses against the corruptions, abuses, and abominations of the Roman Catholic Church on the church door of Wittenberg, which gave a strong impetus to the Protestant Reformation.
Skierowane one były przeciwko korupcji, zniekształcenia i obrzydliwości, które panowały w Kościele katolickim. Te 95 tez było mocnym impulsem protestanckiej reformacji. Od tych drzwi 95 tez było przetłumaczone i rozpowszechnione w całej Europie i Niemczech w tym języku, który był zrozumiały dla zwykłych ludzi.
From that very door, the 95 Theses were transcribed, translated, and widely disseminated throughout Germany and Europe at large in language easily understood by the common people.
Po raz pierwszy zostały otworzone oczy do zrozumienia prawd Pisma Świętego i w taki sposób zostały zerwane więzy błędów, które tak długo utrzymywały ich w niewoli.
This evoked the bitterest and most vehement fury from ecclesiastical authorities, as well as staunch Roman Catholic adherents, which can scarcely be imagined or described.
To spowodowało wściekłość władz kościelnych, a także niektórych zwolenników katolicyzmu.
Over and over again, Martin Luther was sought for and hunted as a beast of prey, bribed, threatened, tried by the church, and finally excommunicated.
Jak trudno sobie wyobrazić lub opisać, wciąż i wciąż poszukiwano Marcina Lutra i polowano na niego jak na dzikie zwierzę. Kościół stosował prośby i groźby, a w końcu, gdy wypróbował wszystkiego, wykluczono.
But never did he recant his writings or soften his tone or message.
Lecz Marcin nigdy nie odwołał swoich prac i nigdy nie zmiękczał tonu swojego poselstwa.
When he was to appear before the Diet at Worms, his firm resolution was,
Kiedy miał stanąć przed Sejmem formacji, to stanowczo oświadczył: ode mnie oczekują ucieczki lub wyrzeczenia się.
Expect anything from me but flight or recantation.
Uciekać nie mogę, a jeszcze mniej nie mogę się wyrzec.
Fly I cannot, still less can I recant.
Moje odwołanie się będzie takim.
My recantation shall be this. I formerly said that the Pope was Christ's vicar.
Wcześniej mówiłem, że papież był zastępcą Chrystusa. Teraz mówię, że jest on przeciwnikiem Boga i posłańcem samego diabła.
Now I say that he is the adversary of the Lord and the apostle of the devil. I cannot and I will not retract, for it is unsafe for a Christian to speak against his conscience.
Wziąć swoje słowa z powrotem nie mogę, bo nie jest bezpieczne dla chrześcijaństwa postępować przeciw własnemu sumieniu.
Here I stand. I can do no other.
Na tym stoję i nie mogę inaczej, tak mi dopomóż Bóg.
May God help me. Amen.
Amen.
The purpose of this video is not to recount the entire history of Martin Luther and his 95 Theses, but to lead the viewer to a reliable source that will present the factual history while showing its bearing upon the present and the future,
Celem tego filmu nie jest opowiadanie całej historii życia Marcina Lutra i jego 95 tez, lecz przyprowadzenie słuchacza do pewnego źródła, które będzie ukazywało prawdziwą historię, ukazując swój stosunek do teraźniejszości i przyszłości i w jaki sposób ta historia wpływa na każdego człowieka.
To źródło jest bestsellerem.
and how it affects each person. This source is a best-selling, widely translated book that has enlightened millions of minds for over a century, which is Ellen White's The Great Controversy.
Książka, która została przetłumaczona na wiele języków i która oświeciła miliony umysłów za więcej niż 100 lat od momentu swojego pierwszego wydania. Ta książka była napisana przez Ellen White i nosi nazwę Wielki Bój.
The chapters dealing specifically with Martin Luther and the work he was called of God to perform, and that he faithfully carried out, are under the titles Luther's Separation from Rome, Luther Before the Diet, Progress of Reform in Germany, and Protest of the Princes.
Rozdziały, które mówią Marcinie Lutrze i jego dziele, jakie miał on wykonać po powołaniu przez Boga i jakie sumiennie wykonał, noszą nazwę Zerwanie Lutra z Rzymem, Luter przed Sejmem, rozwój reformacji w Niemczech, protest książąt. O dziele reformacji, jaką protestanci powinni dziś kontynuować, można przeczytać w rozdziałach Dążenie papiestwa, nadchodzący bój, ostatnie ostrzeżenie.
The work of reform that Protestants today are to continue can be read in the chapters Liberty of Conscience Threatened, The Impending Conflict, and the Final Warning.
Tę ważną historię o pojawieniu się i rozwoju reformacji protestanckiej nie powinniśmy zapominać, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że proroctwa biblijne mówią o tym samym, że władza papieska znowu odnowi swoje despotyczne rządy i autokrację, z którymi panowała w średniowieczu.
The important history of the rise and progress of the Protestant Reformation is not to be forgotten, considering that the Bible prophesies that the same tyrannical and arbitrary control exercised by the papal power in times past, she will regain. Read Revelation chapter 13, verses 1 through 18, and the chapter God's Law Immutable in the book, The Great Controversy.
Zrozumiemy to, jeśli przeczytamy Księgę Objawienia, 13 rozdział od wersetu 1 do 18 rozdział Stany Zjednoczone w proroctwie w książce Wielki Bój. Smutna rzeczywistość jest taka, że protestanci naszych czasów zrzekli się protestu i zjednoczyli swoje wysiłki z katolicyzmem w dążeniu, by ustanowić jego prawa i wykonywać jego ustawy.
The sad reality is that professed Protestants today have abandoned the protest and have joined hands with Roman Catholicism in an effort to have her decrees enforced and her institutions sustained by the governments of the land, beginning in America, signaling the death of Protestantism.
I wszystko to jest podtrzymywane światowymi rządami, zaczynając od Ameryki, co świadczy o śmierci protestantyzmu. Luteranie, katolicy i inni ewangeliści wszyscy wspólnie ogłosili, że reformacja się zakończyła i nie ma więcej potrzeby, by protestować, w związku z czym protestantyzm umarł i reformacja się zakończyła.
Lutherans, Catholics, and other evangelicals are jointly declaring that the Reformation has ended and there is no longer a need for protest. Therefore, Protestantism is dead and the Reformation over. Catholic Herald reports the following.
Czasopismo Catholic Herald mówi: w biurze Franciszka już istnieje dokument, który może odmienić historię chrześcijaństwa.
Somewhere in Pope Francis's office is a document that could alter the course of Christian history. It declares an end to hostilities between Catholics and evangelicals and says the two traditions are now united in mission because we are declaring the same gospel.
Głosi on o zakończeniu konfrontacji pomiędzy katolikami a ewangelikami i mówi, że te dwie denominacje są obecnie zjednoczone w misji, ponieważ głosimy tę samą Ewangelię.
The Holy Father is thinking of signing the text in 2017, the 500th year anniversary of the Reformation, alongside evangelical leaders representing roughly 1 in 4 Christians in the world today.
Ojciec Święty już planuje podpisanie tego dokumentu w 2017 roku, 500-lecie reformacji wraz z ewangelickimi przywódcami, którzy są przedstawicielami mniej więcej 1/4 wszystkich chrześcijan we współczesnym świecie.
Francis is convinced that the Reformation is already over.
Franciszek jest pewny, że reformacja już się zakończyła.
He believes it ended in 1999, the year the Catholic Church and the Lutheran World Federation issued a joint declaration on justification, the doctrine at the heart of Luther's Protest.
Według niego ona nie się zakończyła jeszcze w roku 1999, kiedy Kościół katolicki i Światowa Federacja Luterańska wydały wspólną deklarację o usprawiedliwieniu opartą o protest Lutra.
When Francis wanted to reach out to evangelicals, he rang his old friend, Tony Palmer.
Kiedy Franciszek chciał się zjednoczyć z kościołami ewangelickimi, to zadzwonił do swojego starego przyjaciela Tony Palmera i podczas spokojnego spotkania w Watykanie Palmer nagrał wiadomość papieża na swoim iPhonie.
During a leisurely meeting at the Vatican, Palmer recorded a video of the pontiff on his iPhone.
Palmer wziął ten film na konferencję kaznodziejów, która się odbywała w Teksasie i była zorganizowana przez kaznodzieję Ewangelii Sukcesu Kennetha Copelanda.
Palmer took the film to a ministers' conference in Texas, organized by Prosperity Gospel preacher Kenneth Copeland. Palmer introduced the film with what must count as one of the great Christian orations of the 21st century.
Palmer nagrał to wideo po to, by pokazać, jak się uważa jedno z największych chrześcijańskich przemówień XXI wieku.
Brothers and sisters, Luther's protest is over.
Bracia i siostry, protest Lutra się zakończył. Jeżeli nie ma więcej protestu, to jakże wtedy może istnieć Kościół protestancki?
Is yours? If there is no more protest, how can there be a Protestant church?
Powiedział to głośno dla zdziwionej publiczności i ogłosił, że przemawiał do nich w duchu Eliasza, który przygotował drogę dla kogoś większego aniżeli on sam.
He told the audibly stunned audience that he was speaking to them in the spirit of Elijah, who prepared the way for something much greater than himself.
Potem Franciszek ogłosił, że cudo jedności już się zaczęło.
Francis then proclaimed that the miracle of unity has begun.
Additionally, October 31st, 2016 is another step in achieving full unity between Catholicism and other evangelical denominations, including Lutherans, leading up to October 31st, 2017, the 500th year anniversary of the Protestant Reformation, where Protestantism will officially be dead.
Oprócz tego 31 października 2016 roku będzie jeszcze jednym krokiem ku osiągnięciu pełnej jedności pomiędzy katolicyzmem i drugimi ewangelickimi denominacjami, łącznie z luterami, i doprowadzi do 31 października 2017 roku do 500-lecia reformacji, gdzie protestantyzm oficjalnie będzie ogłoszony martwym.
Pope Francis will visit Sweden in October to participate in an ecumenical service and the beginning of a year of activities to mark the 500th anniversary of the Protestant Reformation.
Papież Franciszek odwiedzi w październiku Szwecję, by uczestniczyć w ekumenicznym nabożeństwie oraz na początku roku uczestniczyć w uroczystościach z okazji szczególnej 500. rocznicy reformacji. Liderzy Kościoła katolickiego oraz Światowej Federacji Luteran są już gotowi, aby się spotkać 31 października 2016 roku na ekumenicznym święcie w Lund w Szwecji.
Leaders from the Catholic Church and the Lutheran World Federation had already been set to meet October 31st, 2016 for the ecumenical celebration in Lund, Sweden.
Franciszek ma zamiar uczestniczyć w następnym roku we wspólnej ceremonii na cześć tej uroczystości, tej rocznicy.
Pope Francis intends to participate in the joint ceremony to commemorate next year's anniversary.
Franciszek będzie przewodził temu ekumenicznemu spotkaniu w Lund.
Pope Francis will lead the ecumenical commemoration in Lund.
W związku z tym, że katolicy i ewangelicy ogłoszą i będą świętować zakończenie protestu, to widoczne, że zmiany, które zachodziły w ciągu ostatniego czasu, już się wydarzyły.
Catholics and evangelicals are declaring and celebrating that the protest is over. It is evident that a change has come, which has been in progress for some time.
Powstanie pytanie, kto w rzeczywistości się zmienił?
The question is, who has changed?
Biblia ukazuje Kościół katolicki w Księdze Objawienia 13 rozdziale, wersety 1-10, jako mający ciało pantery, którą Jeremiasz w 13 rozdziale 23 wersetu ukazuje jako tę, która nie może odmienić swojej pręgi.
The Bible depicts the Roman Catholic Church in Revelation 13, verses 1 through 10, as having the body of a leopard, which Jeremiah 13, verse 23 declares cannot change its spots.
W taki sposób zmiany zaszły z protestantami wraz z cywilnymi przywódcami Ameryki.
Therefore, the change has come with Protestants, along with the civil leaders of America.
Kilka dziesięcioleci od założenia Stanów Zjednoczonych prezydent Abraham Lincoln złożył ważne oświadczenie o działalności Kościoła rzymskokatolickiego, a jaka powinna być reakcja amerykańskiego narodu w tej sprawie.
Decades after the founding of America, then President Abraham Lincoln made a significant statement regarding the work of the Roman Catholic Church and what the American people's response should be toward it.
If the American people can learn what I know of the fierce hatred of the priests of Rome against our institutions, our schools, our most sacred rights, and our so dearly bought liberties, they would drive them away tomorrow from among us, or they would shoot them as traitors.
Gdyby naród amerykański mógł wiedzieć to, co wiem ja o silnej nienawiści kapłanów Rzymu do naszych instytucji, do naszych szkół, do naszych najbardziej świętych praw i do naszej tak drogiej kupionej wolności, już następnego dnia by wydalił ich spośród nas albo strzelaliby do nich jak do zdrajców.
I know that Jesuits never forget nor forsake, but man must not care how and where he dies, provided he dies at the post of honor and duty.
Wiem, że jezuici nigdy o niczym nie zapominają i nie wybaczają, lecz człowiek nie powinien się martwić tym, jak i gdzie umrze, pod warunkiem, że umrze na stanowisku honoru i obowiązku. Każdy człowiek, który chociażby trochę się jest obeznany z historią powstania Stanów Zjednoczonych, rozumie, że pielgrzymi uciekali od tyranii papieskiej, która istniała w Starym Świecie, w ten sposób tworząc swój rząd na republikańskich i protestanckich zasadach, obiecując w jednakowej mierze państwową i religijną wolność i mając wyraźny rozdział Kościoła od państwa.
Any person even vaguely familiar with the founding of the United States understands that the Pilgrims were fleeing the papal tyranny existent in the old world, thus establishing their government on the principles of republicanism and Protestantism, promising both civil and religious freedom, having a clear separation between church and state.
Ojcowie założyciele Ameryki nigdy by nie zgodzili się i nie zaproponowali jakiemukolwiek papieżowi czy przedstawicielowi Kościoła katolickiego, aby przemawiał w sali niepodległości w tym samym miejscu, gdzie była przyjęta Deklaracja Niepodległości.
The founding fathers of America would never have agreed to or invited any pope or ecclesiastical representative of the Roman Catholic Church to speak at Independence Hall, the very place where the Declaration of Independence was adopted, or to address the American people at a joint session of Congress.
Czy też się zwrócić do narodu amerykańskiego na wspólnej sesji Kongresu. Lecz we wrześniu 2015 roku protestanci i państwowi przywódcy Ameryki zaprosili i pozwolili uczynić to właśnie dla papieża Franciszka.
However, in 2015, the Protestants and civil leaders of America have both invited and allowed Pope Francis to do just that, indicating a drastic change.
Wszystko to wskazuje na to, że w tym kraju zaszły radykalne zmiany.
Even former U.S.
Nawet były prezydent USA John F.
President John F. Kennedy, himself a Catholic, who, like Abraham Lincoln, was assassinated, saw the danger of providing an influential platform for the Pope to give his message to the American people.
Kennedy, który sam był katolikiem i który tak samo jak Abraham Lincoln został zabity, widział niebezpieczeństwo oddania katedry dla wpływu wywieranego przez papieża, aby ten mógł przedstawić swoje poselstwo z prawami roszczącymi nieomylność.
In his very words,
Oto co powiedział na ten temat. Uważam, że w Ameryce rozdział Kościoła od państwa jest absolutny i uważam, że w Ameryce, która oficjalnie nie jest ani katolickim, ani protestanckim, ani żydowskim krajem i tutaj żadna oficjalna osoba nie może przedstawiać wnioski czy wydawać instrukcje od papieża w kwestii polityki państwowej.
I believe in an America where the separation of church and state is absolute. I believe in an America that is officially neither Catholic, Protestant, nor Jewish, where no public official either requests or accepts instructions on public policy from the Pope.
W tym czasie, gdy większość protestantów i przywódców państwowych zgodziło się na bezprecedensową wizytę papieża Franciszka do Stanów Zjednoczonych, która odbyła się w 2015 roku, kilka osób dostrzegało to niebezpieczeństwo, jakie niosła ta wizyta, wyrażało odrzucenie podstawowych zasad protestantyzmu i republikanizmu.
While the majority of Protestants and civil leaders were in agreement with the unprecedented visit of Pope Francis to America in 2015, a few individuals saw the same danger and what the visit represents, an utter repudiation of the founding principles of Protestantism and Republicanism.
Bart Barber oświadczył dla Baptist Press: to, że Kongres
Bart Barber said to the Baptist Press the following.
For Congress to treat a church as though it were a state, and the head of a church as though he were the head of a state, runs contrary to basic First Amendment principles of disestablishment.
rozpatruje Kościół jak państwo i głowę Kościoła, jak gdyby on był głową państwa, przeczy podstawowym zasadom pierwszej poprawki rozdziału Kościoła od państwa.
Albert Mohler stated the following to the Baptist Press.
Albert Mohler powiedział następująco dla Baptist Press: Kościół i państwo powinny być rozdzielone.
Church and state should be separate. The state owes to every church protection and full freedom in the pursuit of its spiritual ends.
Państwo ma obowiązek udzielać ochrony dla każdego kościoła i pełną swobodę dla osiągnięcia jej celów duchowych.
In providing for such freedom, no ecclesiastical group or denomination should be favored by the state more than others.
Zapewniając taką wolność, państwo nie powinno udzielać pierwszeństwa żadnej grupie lub denominacji kościelnej bardziej aniżeli innej.
Consider the accuracy of the words written in The Great Controversy, pages 563 and 564.
Rozpatrując dokładność tego, o czym pisze książka Wielki Bój na stronie 563 i 564, znajdujemy następująco.
The time was when Protestants placed a high value upon the liberty of conscience, which had been so dearly purchased.
Był czas, gdy protestanci wysoko cenili wolność sumienia, którą tak długo kupili. Ostrzegali swoje dzieci przed zwiedzeniami Rzymu i byli przekonani, że dążenie do pogodzenia się z papiestwem jest równoznaczne z niewiernością wobec Boga.
They taught their children to abhor popery and held that to seek harmony with Rome would be disloyalty to God.
Ale jak bardzo inne jest to zdanie dzisiaj.
But how widely different are the sentiments now expressed.
Obrońcy katolicyzmu twierdzą, że ich kościół został oczerniony i że protestanci przytakują tym bezpodstawowym oskarżeniom.
The defenders of the papacy declare that the church has been maligned, and the Protestant world are inclined to accept the statement.
Wielu uważa, że niesłusznie osądza się dzisiejszy Kościół na podstawie okrucieństwa i niesprawiedliwości, które cechowały jego panowanie w średniowieczu.
Many urge that it is unjust to judge the church of today by the abominations and absurdities that marked her reign during the centuries of ignorance and darkness. They excuse her horrible cruelty as the result of the barbarism of the time and plead that the influence of modern civilization has changed their sentiment.
Sytuację tę tłumaczy się surowością ówczesnych czasów, twierdząc, że wpływ nowoczesnej cywilizacji zmienił niewłaściwy stan rzeczy. Czyż ludzie ci zapomnieli o pretensjach do nieomylności, jakie rościła sobie ta duma, moc przez 8 wieków?
Have these persons forgotten the claim of infallibility put forth for 800 years by this haughty power?
Te roszczenia, z których papiestwo nie myślało rezygnować, zostały potwierdzone w XIX wieku z jeszcze większą stanowczością aniżeli wcześniej.
So far from being relinquished, this claim was affirmed in the 19th century with greater positiveness than ever before. As Rome asserts that the church never erred, nor will it, according to the scriptures, ever err, how can she renounce the principles which governed her course in past ages?
W związku z tym, że Rzym twierdzi, że Kościół nigdy nie zbłądził i zgodnie z Biblią nigdy nie zbłądzi, jak więc może zaprzeć się zasad, którymi kierował się w ubiegłych wiekach?
The papal church will never relinquish her claim to infallibility.
Kościół papieski nigdy nie wyrzeknie się swoich pretensji do nieomylności. Wszystko, co uczynił, prześladując tych, którzy odrzucili jego nauki, uznaje za dobre i czy nie powtórzyłby tych samych czynów, gdyby się do tego nie nadarzyła sposobność?
All that she has done in her persecution of those who reject her dogmas, she holds to be right. And would she not repeat the same acts should the opportunity be presented?
Niech ludzie tylko usuną ograniczenia nałożone przez prawo świeckie i pozwolą Rzymowi odzyskać jego pierwotną potęgę, a natychmiast okaże swoje prawdziwe oblicze tyrana i prześladowcy.
Let the restraints now imposed by secular governments be removed and Rome be reinstated in her former power, and there will speedily be a revival of her tyranny and persecution.
Rozpatrzmy ostrzeżenie zapisane w książce Wielki Bój na stronie 581.
Consider the following warnings in the Great Controversy, page 581.
Słowo Boże ostrzega przed zbliżającym się niebezpieczeństwem i jeśli świat protestancki nie zwróci uwagi na te ostrzeżenia, to wkrótce się dowie, przekona się, jakie są prawdziwe zamiary Rzymu, lecz będzie już za późno.
God's word has given warning of the impending danger. Let this be unheeded, and the Protestant world will learn what the purposes of Rome really are, only when it is too late to escape the snare.
Kościół katolicki niepostrzeżenie nabiera mocy.
She is silently growing into power.
Jego nauki wywierają wpływ na rządy, kościoły i serca ludzi.
Her doctrines are exerting their influence in legislative halls, in the churches, and in the hearts of men.
Wznosi ono potężne budowle w tajemnych labiryntach, w których powtórzą się dawne prześladowania.
She is piling up her lofty and massive structures in the secret recesses of which her former persecutions will be repeated.
Potajemnie i bez wzbudzenia podejrzenia Rzym wzmacnia swoje siły, aby osiągnąć zamierzone cele, gdy nadejdzie stosowny do tego czas. Pragnie jedynie władzy, a ta już obecnie jest mu przekazywana.
Stealthily and unsuspectedly, she is strengthening her forces to further her own ends when the time shall come for her to strike.
Wkrótce ujrzymy i odczujemy skutki tego, co Rzym zamierza. Kto będzie posłuszny i wierny Słowu Bożemu, ściągnie na siebie prześladowanie i potępienie.
All that she desires is vantage ground, and this is already being given her. We shall soon see and shall feel what the purpose of the Roman element is. Whoever shall believe and obey the word of God will thereby incur reproach and persecution.
Co zrobicie z tą informacją, o której przed chwilą się dowiecie?
What will you do with the information you have just received? You have been made aware and also reminded the Protestant Reformation did not end with Martin Luther.
Zostaliście uświadomieni, a także przypomnieliśmy wam, że protestancka reformacja nie zakończyła się z Marcinem Lutrem. Bóg powołał nas kontynuować protestancką reformację w te ostatnie dni.
God has called us to continue the Protestant Reformation in these last days.
Jaką rolę odgrywasz ty?
What role will you play?
Rok 2017 będzie wybitnym rokiem i proroctwa się będą wypełniać i ostatecznie wydarzenia będą bardzo szybkie.
2017 will be a significant year. End time prophecies are being fulfilled, and the final movements will be rapid ones. It's time for us to draw warmth from the coldness of others, courage from their cowardice, and loyalty from their treason.
Teraz jest czas dla nas, by wyciągnąć ciepło z chłodu innych, męstwo ich tchórzostwa i wierność z ich zdrady.
Get ready, get ready, get ready.
Przygotujcie się, przygotujcie się, przygotujcie się.